Jedziemy też pierwsi, bo inaczej to... No oczywiście, bo jak oni ruszą, to już my nie będziemy zdążyć.
Najlepszemu rowerzyście w tym kategorii. Należą.
Proszę bardzo. I puchar burmistrza miasta i gminy Wolsztyn wręczy pan Grzegorz Nowak w zastępstwie pod nieobecność burmistrza.
W imieniu burmistrza gratuluję zwycięstwa, no i dalszej rywalizacji i wyników sportowych. Proszę bardzo.
Jeszcze dodatkowo bardzo ostrej rywalizacji. Widać, że szykuje się nam tutaj rasowy kolarz naszej ziemi. Może w przyszłości nawiąże do tradycji wspaniałego naszego tutaj rodaka Andrzejewskiego, niestety nieżyjącego. Może pójdzie w ślady jego znakomitych osiągnięć. Drugie miejsce Michał Leśnik.
Dyplomy zaraz.
O, zapomniałem dać dyplom, ale to zaraz dyplom zacznę od drugiego miejsca, tam za chwilę podam. Jeszcze oprócz tego nagroda drobna również. I do zobaczenia w przyszłym roku. Myślę, że przyjmiesz zaproszenie do następnych naszych imprez. Trzecie miejsce Wiesław Żanny.
Gratulacje. Gratulacje również skromny upominek zbiorowy od naszych sponsorów. Tysięcy, tak? Kiedy urodziny? 16 grudnia. Fajnie, zobacz, niech kamera zobaczy, jak wyglądasz. 8 latek i już na górskim rowerze dookoła Jeziora Wolsztyńskiego. Po raz pierwszy to jest historia. I dla ciebie ta nagroda. I w przyszłym roku spotykamy się ponownie.
To jest na strzelnicy myśliwskiej.
Tam będzie można strzelać z piasków i z KBKS.